Witam was z tej strony 1evolution100, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Stranded 2. No, jest z nami też i gość specjalny przed państwem.
Pro Pawlak.
Tak, no właśnie. Nie wiem, jak teraz się obrądzimy, bo ja mam mikrofon w słuchawkach, nie wiem, jak we dwóch będziemy gadali. Albo nie, ty potrzymaj mi, a ja będę gadał, dobra?
Dobrze.
Dobra, dzisiaj może... Co? A, już wiem, dzisiaj zbudujemy, jeżeli przestanie padać oczywiście, ognicho. Ta, tuż obok wody, no jasne. Nie mam materiałów. No, jak widzicie, mój kolega trochę tu drzewa pościnał.
Cięcie. I wiesz, surowce pozbieraj.
Dobrze, ja zrobię teraz krótkie cięcie, się ściemnia akurat. I jak pozbieram wszystkie potrzebne surowce, to z wami się pokażę. No, witam was ponownie, już zebrałem trochę materiałów, a teraz mam patyczki, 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 patyczki. No, zobaczcie, jak to fajnie powstaje. Nie ma już, już nie pada deszcz, powstanie w sam raz. Patyczków mi trochę zostanie jeszcze. I mięsko mam, ugotuję przy okazji. Wszystko będzie wspaniale. Dobra. Ostatnie kliknięcie. Yeah! We are the champion. Dobra, teraz to trzeba wystarczy zrobić. Dla tych, którzy nie wiedzą, bierzemy korę i patycki, bierzemy plusik i wychodzi nam takie coś, połącz make fire, czyli zrobić ogień czy coś takiego. Klikamy to, rozpalanie ognia, piszę.
Tysz, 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 tysz.
Tak, 3, 3, 3, 3. Nie, jeszcze nie ma.
To nie działa! Nie! Ej, a masz coś dalej?
Odcinek potrwa jeszcze 6 minut.
Jest! Ale za to mamy ogień! I teraz dla tych, którzy nie wiedzą, jak się piecze mięsko, bierzemy tak i tak. Szybko się piecze, nie? Szybciej niż w Minecrafcie.
Trochę głośniej, trochę dalej.
Tak, no. Teraz co by tu zbudować? Ile jeszcze minut?
5 i 5 i 10 sekund.
No to fajnie.
Dobra, kłaść to ja to nie będę wcale się dziwił.
To fajnie, no to... Cóż, zbudujmy spichlerz. Może nie zdążymy jeszcze w tym odcinku, ale przynajmniej się postaramy. Gdzie... Jak mi doradzisz, Pro Pawlak, gdzie go mam postawić?
Z prawej strony.
Z prawej strony, tak? Tu?
Tak.
Tak. Dzięki za podpowiedź.
Nie ma za to.
<laughs> Tak, tak. Kulturalnymi trzeba być, tak.
Może zrób cięcie na... bo tak będzie tylko czas straci, zrób cięcie może.
O, znowu robimy cięcie na zbieranie materiałów. Witam was ponownie po krótkim cięciu i mam trochę kamyków i będę kopał co chwila, bo w miejscu mam w
Powiedz, że cięcia nie będzie do końca odcinka, bo to już się nie opłaca za bardzo.
inwentory mam tylko mało miejsca. Co?
Powiedz, że do końca odcinka tak cięcia nie będzie.
Do końca odcinka to tak, no mniej nie będzie i... Kurde. O, i dopiero jak na ostatnie kliknięcie zrobię wam cięcie, także, bo to się nie będzie opłacało. No, powracam znowu i to już nie liczyłem, które cięcie. W tym odcinku ich jest bardzo dużo i nie mam miejsca na kłody. Jak widzicie, mam siekierę, bo nie chciało mi się tak długo ścinać tego. No tego, już zapomniałem, jak się nazywa. Ale nie chciało mi się tak długo już tego robić i także będziemy pojedynczo nosić. Tak. W tej grze jest, nie wiem, czy to jest uzasadnione, czy nie, ale mi się wydaje, że
Dosyć backpack.
jeżeli ma się max, już ma się więcej nie można dźwignąć tym kolesiem, jak już ma się dużo w inwentory, to wtedy on już tak powoli idzie. Kurde.
Nic się napić.
A no tak właśnie. Tylko to wezmę. Idę się napić. A gdzie chlebek?
Ciastko.
A, tutaj chlebek. No właśnie, 9. W ryj.
Jak? Myślałem, że to ziemniak.
A. Pro Pawlak mówi, że to ziemniak mu się wydawało. A, możliwe.
No, ściemnia się. Niestety się ściemnia. A ja chcę jeszcze to dzisiaj zrobić i wam pokazać na waszych oczach. Byście zobaczyli. Kurde, cały czas mi się myla, no. Później może zrobimy siatkę na motyle. Chociaż...
Będę w następnym odcinku.
A, właśnie, w następnym odcinku...
No to już koniec odcinka. Powolutku się robi.
To jest... Powolutku dochodzimy do końca odcinka. A w następnym odcinku nie będzie nas tak przede wszystkim lagowało. I... Kurde, jeszcze jedno. I... No... Zrobimy coś innego, to wiadome. Nie wiem, co jeszcze będzie w następnym odcinku. Daleko nawet rozjaśnia ten.
Chyba ja
Już prawie skończony jest ten. Tak, już prawie kończymy. Kurde. Nie, prawie. Kurde.
<laughs> Raz, teraz. Zobacz.
Jest budowanie zakończone.
I teraz kończymy odcinek teraz.
Poczekajcie chwilę. Ciasteczka się nazrzemy.
Kończymy odcinek.
Wejdziemy w ogień.
Kończymy odcinek.
Idziemy spać. I kończymy odcinek.
I kończymy.